Witam Was na kanale Teraz Jango. Dzisiaj 6261 Raft Riders, super zestaw prosto z mojego dzieciństwa. Zapraszam do recenzji. No więc przed nami ten fantastyczny zestaw. Ja chciałem Wam oczywiście zaprezentować pudełko. Dla mnie wyjątkowe ze względu tego, że dostałem go na Mikołaja w roku 1992. Fantastyczny zestaw, mi się niesamowicie podoba. Na pewno dostaniemy duży żagiel do tej tratwy oraz taką grubszą linę. Bardzo dobrze to się wszystko komponuje, bo zwykle tratwy nie miały żadnych żagli, tylko jakby jakieś takie chorągiewki. A tutaj ewidentnie jest płócienny żagiel, który jest unikalny, bo tylko jest w tym zestawie. Na pewno będzie trzech fajnych piratów. Ten kapitan, tutaj mamy też jednego kuternogę, no i oczywiście fajnego pirata podstawowego z niebieską koszulką. Zobaczmy, co z góry jest tego zestawu. Z góry oczywiście jest bardzo podobnie pokazany ten zestaw, też z tyłu jest ta tratwa, widać, że to jest tak, że ta konstrukcja jest taka niebanalna. Mi się bardzo podoba, zresztą zaraz go złożę, wam pokażę. Oczywiście tutaj piraci debatują, no i uważają na tego wspaniałego rekina. Z dołu jest dokładnie to samo, tylko że już nie ma miejsca na tego rekina. Oczywiście kod kreskowy. No z boku nie ma właściwie nic prócz numeracji, Lego System. No i oczywiście przetłumaczony na kilka innych języków. Z jednego boku jest dokładnie to samo, czyli też nic ciekawego, robią dokładnie to samo. Jakoś designerzy Lego specjalnie się tu nie postarali, żeby coś innego wymyślić. Natomiast tył jest trochę fajnych, alternatywnych modeli. Bardzo mi się podoba ten jakby czołg, czy co to jest. Jakiś taki wóz do przewożenia, nie wiem, jakichś materiałów. Podejrzewam, że jakichś skarbów albo czegoś. Ten kapitan tu pilnuje tej skrzynki, no fajne to jest, mi się to podoba. Bardzo ubogi alt drugi, właściwie nie ma tu nic, prócz jakiegoś tylko drabinki. Ja nie wiem, co to ma przypominać. Chyba jakiś port, albo jakieś schronienie, jakiś magazyn, no nie wiem, mi się to za bardzo nie podoba. Ale jest jeszcze ten fajny, alternatywny model. On tutaj ewidentnie przypomina port i ja go zawsze chciałem złożyć. Te dwa dla mnie były super, ten oczywiście jest kiepski. Tak jak mówiłem, właśnie ten port mi się tu bardzo podoba, on jest fajnie zrobiony, tutaj dobrze jest pomyślane, mimo małej ilości elementów. Ja nie mogę po prostu doczekać, aż po prostu go złożymy i go wam pokażę. No więc udało mi się złożyć te 78 elementów.
Bardzo fajny zestaw, nie ukrywam tego, on pochodzi głównie z mojego dzieciństwa. Oczywiście mamy ten płócienny żagiel, on jest rewelacją, po prostu można go sobie zastosować zawsze gdzieś indziej. Jest fajny, podoba mi się, naprawdę. Tutaj mamy znaczek Lego, oczywiście tą grubą linę. No i zaczynając oczywiście od figurek, mamy pierwszego tego kamrata niebieskiego. On bardzo fajnie wygląda, bardzo lubię jego koszulę. To jest już troszkę styrana figurka, dlatego że pochodzi z mojego dzieciństwa. No cóż, po prostu się bawiłem tym zestawem i on mi się bardzo podobał, więc trudno, żeby nie. Tutaj mamy tego kapitana. O, trochę tutaj nam się uszkodziło coś, ale zaraz to po prostu poprawimy tak jak należy. Zobaczcie, on to jest jedna z fajniejszych figurek oczywiście pirackich, dlatego że ma hak, oczywiście tą głowę taką ciekawą rudobrodego, mój ulubiony kapelusz, pistolet, no i ten wyjątkowy tors z pasem i z nożem. To jest super po prostu. Ten pirat został właściwie wypuszczony nieco później niż ci wszyscy podstawowi piraci, dlatego jest fajnym kapitanem, takim trochę innym niż ten Rudobrody. I to jest plus, bo jakby znowu wpakowali Rudobrodego, który wiecznie się w każdym zestawie właściwie wplątuje, byłoby to trochę bez sensu. A tutaj jednak dostajemy nowego, fajnego pirata, który jest naprawdę wyjątkowy. Zobaczcie jeszcze na tego pirata. On jest taki dość zwykły, ze względu na jego koszulę, wąsy, no i oczywiście czapkę. No ale dostaje fajną nogę po prostu do tego zestawu. Często gęsto przekładają tą nogę do tego kapitana, żeby też fajnie wyglądał. Ale ja go lubię w tej konfiguracji, jest bardzo fajnym kamratem. Zobaczcie, przyjrzyjcie się temu modelowi, jeszcze mniej więcej on został tutaj złożony na takich dwóch płytkach 2 na 10. Tutaj jest wypełniony takimi beczkami. Trochę mi się nie podoba, że te aksle tak odstają, dlatego ja nie lubiałem nigdy tego montażu, ze względu właśnie na widok tych aksli technikowych. Mi się to słabo podoba to rozwiązanie. Ale tutaj ma jeszcze dużo pokładów, dzięki którym możemy podstawiać tych ludków, możemy sobie zobaczyć, co jest w środku. Bardzo skromnie jest w tej skrzynce. Tutaj mogą oni, o widzicie, on jest już trochę taki wytyrany ten zestaw, dlatego że on, tak jak wcześniej wspomniałem, pochodzi prosto z mojego dzieciństwa. Ja się nim po prostu bawiłem, jak byłem mały. No i generalnie wszystko w tym zestawie jest tak złożone, żeby było i do zabawy, i żeby na półkę, i wszystko po prostu. Dla mnie ten zestaw jest jeden z fajniejszych zestawów pirackich, takich średniego typu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tej recenzji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także do polajkowania innych moich filmów. Zapraszam również do obejrzenia pozostałych moich produkcji. Zapraszam do serii Castle, Pirates, Town, Space, a także wiele, wiele innych. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!